Czytanie z księgi proroka Izajasza. Chcę zaśpiewać memu przyjacielowi pieśń o jego miłości ku swojej winnicy. Przyjaciel mój miał winnicę na żyznym pagórku. Otóż okopał ją i oczyścił z kamieni i zasadził w niej szlachetną winorośl. Pośrodku niej zbudował wieżę, także i tłocznię w niej wykuł. I spodziewał się, że wyda winogrona, lecz ona cierpkie wydała jagody. Teraz więc, o mieszkańcy Jeruzalem i mężowie z Judy, rozsądźcie proszę między mną a winnicą moją. Co jeszcze miałem uczynić winnicy mojej, a nie uczyniłem w niej? Czemu, gdy czekałem, by winogrona wydała, ona cierpkie dała jagody? Więc dobrze, pokażę wam, co uczynię winnicy mojej. Rozbiorę jej żywopłot, by ją rozgrabiono. Rozwalę jej ogrodzenie, by ją stratowano. Zamienię ją w pustynię. Nie będzie przycinana ni plewiona, tak iż wzejdzie osty i ciernie. Chmurom zakażę spuszczać na nią deszcz. Otóż winnicą Pana zastępów jest dom Izraela, a ludzie z Judy szczepem jego wybranym. Oczekiwał on tam sprawiedliwości, a oto rozlew krwi i prawowierności, a oto krzyk grozy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Winnicą Pana jest dom Izraela. Winnicą Pana jest dom Izraela. Przyniosłeś z Egiptu winorośl i zasadziłeś ją, wygnawszy pogan. Rozpostarła swe pędy aż do morza, aż do rzeki swe latorośle. Winnicą Pana jest dom Izraela. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie i każdy przechodzień zrywa jej grona? Niszczy ją dzik leśny i obgryzają polne zwierzęta. Winnicą Pana jest dom Izraela.
Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl i chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Winnicą Pana jest dom Izraela. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Boże, Panie Boże zastępów, i rozjaśnij nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Winnicą Pana jest dom Izraela.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, o nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Na koniec, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to bierzcie pod rozwagę. Czyńcie to, czego się nauczyliście, co przyjęliście, co usłyszeliście i co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, w końcu oddał w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przyjdzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie, ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła? Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
I naśladując księdza proboszcza, proszę, żeby dzieci przyszły tutaj. Proszę bardzo, wszystkie dzieci, wszystkie, nie tylko trzecia klasa <clears throat> z trzecich klas, ale wszystkie dzieci. Proszę bardzo. I te większe, i te mniejsze. Taki duży, taki mały. <laughs> Tak. Taki duży, taki mały.
Okej, jeszcze idzie jakaś maskotka. Chyba ją trzeba przynieść. Okej. Jest takie powiedzenie, moi drodzy, łacińskie, ale to nie jest przekleństwo. <laughs> Uważajcie, jak powiem. Bo dawniej to, jak ja byłem taki jak wy, to się mówiło po łacinie. <laughs> Jak ktoś mówił, to znaczy przeklinał. <laughs> Dzisiaj pewno inaczej mówią. Tak, także, a to przekleństwo to jest włoski wyraz, tylko go używają Polacy właśnie w takim kontekście przekleństwa, ale to jest włoski wyraz i znaczy zakręt. <laughs> Znaczy zakręt, to wiecie, to na K. <laughs> To znaczy zakręt po włosku. No to ktoś taki może być zakręcony albo właśnie na zakręcie. <laughs> Tak, ale to łacińskie przysłowie mówi repetitio mater studiorum. Repetitio mater studiorum. Powtórzcie. Repetitio mater studiorum. I te starsze klasy też. Repetitio mater studiorum. Okej. Jeszcze raz. Repetitio, <laughs> jak ojciec Tadeusz Rydzyk 3 razy. Repetitio mater. No mówcie no, nie ja sam. No już umiecie, 3 razy to już umiecie, no nie? Jeszcze raz. Repetitio mater studiorum. O. Co to znaczy? Wiesz, co to znaczy? Nie. To znaczy, że powtarzanie jest matką uczenia się. Dosłownie tak, nieliteracko przekładając, że powtarzanie, albo inaczej, jak mówią Rosjanie w Nowym Jorku, practice makes perfect. Practice makes perfect. Czyli praktyka czyni mistrza, innymi słowy. Okej, więc teraz będzie repetitio, czyli powtórzenie tego, co było przed tygodniem, dobrze? Kto ma różaniec oprócz mnie? Przy sobie? Okej, wyjmij go. O, masz tam w torebce u mamy, tak? Czy u taty w portfelu? <laughs> O, tata opalony, jakiś chyba ten. Gdzieś był we Włoszech. No to pan te wyrazy na K zna <laughs> włoskie. Pan zna na K ten wyraz. Jak pan tam był dłużej, to pan wie, o co chodzi.
Tak jest. O, i więcej mamy różańcy. A może jeszcze się znajdą, co? Z babcią jesteś albo z mamą? Może ona ma w torebce różaniec. Okej. Dawniej to wszyscy przynosili do kościoła różańce. A teraz <laughs> tylko niektórzy. Przypadki kliniczne, <laughs> tak? Kliniczne przypadki. Okej. Czy klasa trzecia, a może inne też z panią katechetką w czasie religii mówiliście o różańcu w tym tygodniu? Dobrze. No trzecia klasa to szczególnie, prawda, się skupia w tym roku? Nie. Proszę? No nie, mówię o zeszłym tygodniu, no okej. Jak taka ścisła jesteś, to może już będziesz fizykiem albo jakimś tym <clears throat> astronomem, <laughs> może będziesz pani Kopernik, może będziesz kiedyś, bo on też był bardzo mądry, jak był chłopcem. No, więc wiemy, co to jest różaniec, już wiemy. Kto powie, przypominam, co to jest różaniec? Jak myślę, mówię, co to jest różaniec? No masz różaniec, powiedz, co to jest różaniec?
Takie kulki.
I armatka.
Tak. Nie wiem.
No dobrze, no niech będzie paciorki, no nie kulki, tylko paciorki, okej? I?
I włóczka.
Proszę?
I taki... Nie wiem, jak to się nazywa.
No, ten taki to jest na początku, to jest?
Krzyż.
Oczywiście, krzyżyk jest na początku różańca, okej. Potem są te paciorki, prawda? Ile ich jest, tych pierwszych po krzyżu? 5, tak jest. Ten pierwszy to co mówimy?
Ojcze nasz.
Dobrze. A te następne trzy to?
Zdrowaś Maryjo.
Tak, Maryjo. Mówi się nie Mario, bo Maria to jest Marysia, a Matka Boża jest Maryja. To jest ta różnica. To nie znaczy, że Maryja, <laughs> tylko to jest staropolskie powiedzenie imienia Matki Bożej dla odróżnienia od wszystkich Maryś, Marii i tak dalej, to jest Maryja. Tylko nie Maryja, <laughs> tylko Maryja. No. Okej? Macie jakąś Marysię w klasie? Która to jest? Ty? Nie ma jej. Maryja ze świętym Józefem chyba gdzieś jest w tym momencie, co?
Macie jedną, dobrze. Piękne imię, Maria. Maria imię, a Matki Bożej imię Maryja. A więc mówimy zdrowaś Maryjo. Nie zdrowaś Mario, tylko zdrowaś Maryjo. Łaski pełna i tak dalej. Okej, a co ten ostatni koralik po krzyżu? Co mówimy?
Wierzę w Boga.
Oczywiście. Nie wierzę w jednego Boga, bo to jest dłuższa wersja, którą w czasie mszy świętej recytujemy, a to jest krótsza wersja, prawda? Pacierzowe wierzę w Boga. To ono się różni. Okej, no i dalej prosta sprawa, prawda? Zaczynamy kolejne dziesiątki różańca. I hej, hej, uważaj chłopie. Repetitio mater studiorum. Okej, uważaj, uważaj. Bo cię zaraz zapytam. Nie będziesz wiedział. Tak cię zapytam, że nie będziesz wiedział. No. I tak, zaczynamy pierwszą tajemnicę. A ile jest części Różańca Świętego? Bo różaniec składa się właśnie z dziesiątków, czyli tajemnic. Z ilu części składa się różaniec? Cały.
59.
Jakżeś to? Nie chodzi o liczbę, nie chodzi o liczbę, znaczy chodzi też o liczbę. No na przykład no wczoraj, kto był wczoraj na różańcu? Wczoraj, nie było was wiele, ale ktoś tam był. No to możesz nie pamiętać, jak nie byłeś. No dobra, ale nieważne. Dzisiaj na przykład będziemy rozważać wieczorem po mszy świętej. Dzisiaj też będzie różaniec około godziny 6, 18, po mszy o 17. Będziemy rozważać, uwaga, część chwalebną Różańca Świętego. Część chwalebną. Czyli jedna z części to jest część chwalebna. Jakie są jeszcze tajemnice? No tak, tajemnice. Jakie części różańca? Chwalebna,
Żałoba?
żałobna, no coś blisko, ciepło, ciepło. Ciepło, ciepło.
Smutna.
<laughs> No też podobnie, ciepło, cieplej. Chodź, chodź tu bliżej, powiedz prawdę.
Bolesna.
Bardzo dobrze. Pani katechetka jest? Nie ma. Piątka dla niej. Albo plus piątka. Bolesna. Nie żałobna, <laughs> nie smutna, a bolesna. Pan Jezus cierpi, tak? Oczywiście my się smucimy, że On cierpi, ale jakby nie było Jego cierpienia, to byśmy byli w piekle.
A niestety w piekle. Nie, wtedy nie byłoby czyśćca nawet. Wiesz, jakby Pan Jezus nie cierpiał, to by nie było czyśćca. Pan Jezus wysłużył czyściec cierpieniem. Zbawienie przyszło przez krzyż, tak? Ogromna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. A pełnią życia jest zbawienie. Jest szczęście w Bogu. Dobra, więc mamy chwalebną część, mamy bolesną część. Jeszcze jakie? Dwie brakuje, podpowiem.
Wesoła.
A, bardzo wesoła. <laughs> Taki duży, taki mały. Wesoła część.
Radosna.
Tak jest. Szóstka dla ciebie. Radosna. I jeszcze nam jedna została. Ojciec Święty Jan Paweł II. Święty papież z Polski. Wy nie pamiętacie go, bo byliście jeszcze w planach Bożych, nawet nie rodziców, prawda? Bo zmarł w 2005 roku. To was na pewno jeszcze na świecie nie było. A za parę dni będzie 45 lat, jak go wybrano na papieża. 16 października będziemy obchodzić ten dzień. Dobrze. No, jaką to nam papież Jan Paweł II zostawił część różańca, pamiątkę roku jubileuszowego 2000?
Światła? Światła?
Bardzo dobrze. Szóstka. Tajemnica światła. Bardzo dobrze. A więc różaniec to jest, powiemy, dewocjonalium, to znaczy przedmiot do modlitwy. To jest przedmiot kultu. Z różańcem trzeba obchodzić się jak?
Na poważnie.
No tak, bardzo poważnie, ale z szacunkiem, tak? Z szacunkiem, bo się może skończyć źle. <laughs> Gdy na... Okej? Z szacunkiem. Dlatego jak zaczynamy modlitwę, całujemy krzyż, tak jak nasze babcie to robiły, tak? Całujemy, nie wsysamy, hej, tylko całujemy. To jest różnica. Zasadnicza różnica. Okej. Całujemy krzyżyk z szacunkiem, tak? Ze czci, bo na krzyżu jest, przypomina nam krzyż o męce Pana Jezusa. Więc całujemy krzyżyk i potem robimy znak krzyża, tak? Żegnamy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I zaczynamy różaniec, jak już wiemy. Po kolei 5 tajemnic z jednej części, każdego dnia inna część różańca. Dobrze. Repetitio est mater studiorum, prawda? To już wiemy co nieco. Ok?
A teraz coś się nauczymy nowego, żeby coś dodać do tego, co już wiemy. Próbowałem z wami śpiewać tę piosenkę, ale no, nie znałyście to. Spróbujmy przynajmniej ten refren. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze troski, radości i smutki, a Ty, Pani, je zanieś połączone w różaniec, Święta Mario, Maryjo, łaski pełna. Okej? Spróbujemy? To jeszcze raz. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze troski, radości i smutki, a Ty, Bogu, je zanieś połączone w różaniec, Święta Mario, Maryjo, łaski pełna. Okej? Jeszcze raz? Tak? Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze troski, radości i smutki, a Ty, Bogu, je zanieś połączone w różaniec, Święta Mario, Święta Matko Maryjo, łaski pełna. Ok? To jeszcze raz, do oporu. A starsze klasy co? Siedzimy, tak? Ja do wszystkich mówię, nie tylko do dzieci. Jeszcze raz. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze troski, radości i smutki, a Ty Bogu, a Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, Święta Mario, nie, Święta Mario. O tak, tak, tu lepiej. Głośniej zaśpiewaj, bo potrafisz. No, Święta.
A Ty, Bogu, je zanieś połączone w różaniec, Święta Panno Maryjo, pełna łaski.
Bardzo dobrze. Słyszeliście? Jeszcze raz pani zaśpiewa, bo mnie się to już trochę pomyliło. Jeszcze raz. Pani ma piękny głos. Zapraszam panią do chórku, do scholi. Będzie pani number one <laughs> na liście.
No nie wiem, od którego miejsca.
Nie wiem od początku. To może razem.
Razem, a pani potem końcówkę. Hej! Be attentive, ok? Be attentive. Jeszcze raz. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile nasze troski, radości i smutki, a Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec.
Święta Panno Maryjo, pełna łaski.
Okej. Jak paciorki różańca przesuwają się, śpiewamy, nasze troski, radości i smutki, a Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, Święta Maryjo, łaski pełna. Dobrze, coraz lepiej idzie. Ostatni raz. 1, 2, 3, 4. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile nasze troski, radości i smutki. Wszyscy. A Ty Bogu je zanieś.
Wrócone w różaniec, święta Mario, Maryjo, łaski pełna.
Bardzo dobrze. Coś jeszcze. Aha, widzicie, miałem się wam pochwalić, to się pochwalę. To, jak wam mówiłem, mój różaniec jest relikwią. Dlaczego? Co to jest relikwia? Trudny wyraz, tak? Relikwia. Relikwia to znaczy przedmiot, który jest należący do świętego, czy błogosławionego, czy błogosławionej, czy świętej. Przedmiot, który ta osoba używała, albo pierwszej klasy relikwia to jest cząstka ciała tej osoby, która już zmarła, a jest uznana przez Kościół za świętą bądź błogosławioną osobę, to znaczy zbawioną. To znaczy jest już w niebie. Jest już z Bogiem złączona. I taką osobą jest oczywiście święty Jan Paweł II. Tak, wspominamy go 16 października. Przepraszam, 22 października, w dniu, kiedy rozpoczął pontyfikat, a wybrany był 16 października. Dlatego ten różaniec ja dostałem z rąk Jana Pawła przy okazji jednego ze spotkań z nim. Dostałem kilka, <laughs> bo byłem kilka razy na spotkaniu z nim, ale ten zachowałem dla siebie, a inne rozdałem ludziom, żeby mieli pamiątkę i relikwię po Janie Pawle. A więc to jest ten różaniec, który on dotykał, on mi go przekazał. No to tak się pochwaliłem na koniec. Ok?
Zapraszam was i dzisiaj kto może. Może niekoniecznie musisz po południu czy wieczorem oglądać telewizję, jakiś tam program czy film, a przyjdziesz tutaj, pomodlisz się za ojczyznę, bo ona bardzo potrzebuje naszej modlitwy, bo za tydzień bardzo ważne wydarzenia, które zadecydują o waszej przyszłości. Wasi rodzice, dziadkowie zadecydują o waszej przyszłości. Jaka będzie Polska, jak mówił wspaniały Polak i patriota Jan Olszewski, kiedy odchodził z urzędu po zamachu stanu w czerwcu 4. Pamiętamy starsi. Powiedział, jaka będzie Polska i czyją będzie Polska. Damy odpowiedź za tydzień. Amen. Możecie wrócić do siebie. Dziękuję.